Hej, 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 hej! Tak w kontekście odpowiadania na kolejne komentarze gdzieś tam pod moimi filmikami i nie tylko tutaj na TikToku, często słyszę, że w multilevel marketingu, w network marketingu jest tak, że ty coś zarabiasz, ale osoba, która jest wyżej od ciebie, zarabia więcej i że to nie jest fair. Rozumiem więc, że osoby, które w ten sposób komentują, nie mają szefa, są, prowadzą swój biznes, no to spoko. To wtedy mogą powiedzieć, że ktoś nie fair, bo jestem sobie szefem i tak dalej. Ale jeżeli jesteś na etacie, masz szefa, nie wiem, jeżeli jesteś w hierarchii, nie wiem, ktoś pracuje tu, ktoś pracuje tam, wyżej, wyżej. Z reguły jest tak, że czym wyższe stanowisko, tym to wynagrodzenie jest wyższe. Tak możemy tak uogólnić. Czyli praca na etacie jest taka sama. Osoba, która jest wyżej, która wcześniej zaczęła, ma większe doświadczenie i tak dalej, dłuższy staż, czasami to się wszystko łączy, ma więcej kasy, ma większe wynagrodzenie. Czyli tak samo jak w network marketingu. Przy czym osoba, która jest wyżej w pracy na etacie, jest waszym szefem. Po pierwsze, może was zwolnić, jak się coś jej nie spodoba. Załóżmy, że no jakieś tam zapisy umowy się zmienią. Może zwiększyć Wam plany sprzedażowe, jeżeli pracujecie w sprzedaży. Może zmienić Wam warunki pracy. Może Was zwolnić, to już mówiłam. Nie możecie jej powiedzieć, słuchaj, wiesz co, nie idę jutro do pracy, biorę sobie tydzień urlopu. Nie możecie tego zrobić, bo macie szefa. Na chorobowym, jak jesteście chorzy, to niestety, ale dostajecie niepełne wynagrodzenie, prawda? Co więcej, no zawsze jesteście podwładnym, jesteście pracownikiem i pracujecie na czyjeś marzenia. Na czyjeś, czegokolwiek, na właściciela firmy, nie wiem, spółki. W multilevel marketingu oczywiście firma zarabia. No dobrze, że zarabia, dzięki temu płaci Tobie za to, co robisz, za rekomendacje produktów, może za prowadzenie ludzi, za polecanie produktów, za, nie wiem, bycie mentorem, za budowanie biznesu, bo to jest Twoja rola, jeżeli chcesz tą rolę odegrać. Ale jeżeli sobie wyjedziesz na miesiąc na wakacje, nic Ci się nie stanie, nikt Ci nie zwolni, nie da reprymendy, nie ochrzani, nikt nie zmieni Ci zasad marketingu, jeżeli Ciebie nie lubi, nikt nie zwiększy Ci, nie zrobi Ci planów sprzedażowych, nikt nie będzie Ci mówił, z kim masz pracować, a z kim nie masz pracować. Jesteś sobie szefem. Oczywiście w network marketingu trzeba wyjść z butów pracownika, osoby podległej i wziąć odpowiedzialność. Po pierwsze, za swoje marzenia, za swoje decyzje i za swoje działania. Nikt nikomu tu nie da za darmo. Jak myślicie, że MLM to jest takie siedzenie na tyłku i robienie ładnej miny, No nie. <laughs> Muszę się bardziej postarać. Także naprawdę nie bądźcie takimi kategoriami, nie myślcie, że to jest piramida finansowa, bo nie jest. Że to jest coś, że ktoś mnie wykorzystuje. Nie. Co więcej, ja mogę zarabiać więcej niż osoba, która jest wyżej ode mnie. I to jest taki myk w moim planie marketingowym. I ona nadal się będzie cieszyć z tego, że ja tu zarabiam. Ok? Pozdrawiam Was serdecznie.